Jestem bardzo zadowolony, że mogłem zwiedzić tą powiatową komendę policji w Sokółce. Dużo rzeczy dowiedziałem się od pana dyżurnego i od Kamila. Mogłem podotykać psy policyjne i usłyszeć informacje, co one robią.
Bardzo jestem szczęśliwy i dziękuję pani Barbarze Sawickiej, że załatwiła mi to wyjście. Zwiedziłem już dotychczas przejście graniczne w Kuźnicy Białostockiej. Bardzo mi się tam też podobało. Mogłem nawet przejechać się samochodem terenowym. Tutaj w komendzie też Kamil powiedział, że też no, jeszcze trochę rzeczy tam pozwiedzamy. No, mam i na siłownię tam na dół pójść. Powiedział, że nawet samochodem się policyjnym jeszcze będę mógł się przejechać, no bo jak to wygląda.
No i te odciski palców.
Tak, i te odciski palców mi się bardzo podobały. No i jeszcze chciałbym zobaczyć straż pożarną.
Mhm. Czy coś dzisiaj najbardziej ci zapadło w pamięć? Coś najbardziej się ci tutaj spodobało w policji?
Najbardziej mi się spodobała budka dyżurnego. Jak on odbierał te telefony, to dopiero wtedy teraz odczułem, jaka to jest praca. Bo policja mi się kojarzyła z ochranianiem ludzi, ale przeważnie to siedzą osoby na biurku, no i odbierają telefony. A to jednak jest inaczej. Odciski palców mi też zapamiętałem, bo to naprawdę rzadko kiedy coś takiego można zrobić. Trzeba być chyba przestępcą albo sprawcą, żeby takie odciski palców mieć.
Mhm.